Maciej Irokez Jewtuszko po swojej walce na K S W trzydzieści jeden, witaj.
Witam, witam.
Maćku, no nie da się ukryć, nie wszystko poszło według twojego planu. Powiedz mi, jaki był twój plan i czego dokładnie nie udało się zrealizować?
Albo znokautować, albo poddać gilotyną, no. No, no i się nie udało.
No Kamil, Kamil, jak sam powiedział, on ćwiczenia przed, znaczy ćwiczył generalnie obrony przed, przed gilotynami i chyba dobrze odrobił lekcję.
Bardzo dobrze odrobił lekcję, no. Rewelacyjnie, no.
Wspominał też o tym, że chciał bardziej walczyć w stójce, natomiast ty jednak dążyłeś troszkę bardziej do parteru w tej walce, prawda?
Ja, po, znaczy, <laughs> może nie, no to on próbował mnie obalać, ja kontrolowałem, później chciałem kontrolować to gilotynami, no ale no chyba, chyba nie, no. W stójce to za dużo nie było, no. Dopychał do klatki, później klinczował, no i tak to wyglądało.
Bardzo ciekawa obrona w trzeciej rundzie, kiedy miałeś zapiętą gilotynę, byliście blisko klatki. Kamil podniósł y, swoje ciało, opierając stopy na siatce. Y, powiem szczerze, że taka obrona, no, ciekawa.
No ciekawa, no było blisko gilotynki dwa razy, no. To myślałem, że na pewno dopnę, jednak uciekł, ładnie to zrobił, no i szacuneczek.
Tak jest. Powiedz, jakie twoje dalsze plany?
No, w, w następna walka prawdopodobnie na następnym K S W z fajnym rywalem. Mały zacier tam z nim mam, więc, więc będą jakieś fajerwerki z tego.
Waga wyżej? Może następnym razem?
Nie, nie, w tej samej wadze.
W tej samej wadze. Dobrze, życzymy powodzenia w tej walce. Dzięki bardzo.
Pozdrawiam wszystkich fanów. Yo.
Dzięki.